No i co? Mówiłem, że nie jest to proste. Pierwszą rurę mamy zrobioną, to bierzemy się za izolację części drugiej. I tu bezwzględnie nasuwa się jedna bardzo ważna informacja. Kolejna rura izolowana musi być odsunięta dość sporo od pierwszej. Zobaczcie, mimo że zrobiłem 20 cm pomiędzy rurami, z ledwością mieszczą mi się izolacje. I wydaje mi się, że właśnie ten czynnik jest najważniejszy przy prawidłowym zamontowaniu całej izolacji. Jak już wcześniej Wam pokazywałem, najwięcej problemów jest z kolankami. Może nie problemów, ale roboty. Odcinki proste idą wyśmienicie. A jak nabierzecie wprawy, to już w ogóle bez dwóch zdań. Kolejny prosty odcinek docięty. Składamy całość, odklejam taśmę ochronną i sklejam cały płaszcz. Dopasowywuję kolano izolacyjne do odcinków prostych i zakładamy płaszcz na kolano. Najwięcej problemów będzie właśnie z tym wywinięciem. Troszeczkę trzeba się pogimnastykować, ale jak się popieści, to się wszystko zmieści i złoży. Grunt to nie denerwować się zbytnio. Czyli jak jesteś za bardzo nerwowy, to przed rozpoczęciem proponuję jakąś herbatkę z melisą. Tak czy siak, przy izolacji całego rurociągu wymagana jest dość duża cierpliwość. Kolejne kolano mamy za sobą, oczywiście z tą taśmą pomocniczą, bo mimo 6 par rąk samo się to nie trzyma. I nie powiem, przydałyby się jakieś takie zatrzaski, oryginalnie wykrojone już w tej piance. Wtedy można byłoby kliknąć jedno z drugim i trzymałoby się całości. No chyba że na klej. Bo przecież wy uwielbiacie już klej, prawda? Dobra, dobra, nie będę was już denerwował. Składam kolejny płaszcz na kolano. Lekka gimnastyka korekcyjna, bo znowu trzeba to dość precyzyjnie poukładać. I jak już wstępnie mamy to poukładane, to sklejamy w całości. Może tutaj tego nie widać, ale jest bardzo ciasno pomiędzy obydwoma rurociągami. Całość złożonego płaszcza pomiędzy odcinkami prostymi i kolanami od razu zaklejam taśmą ochronną UV, bo to będzie chyba jedyny czynnik, który może cokolwiek z tą taśmą zewnętrzną zrobić. Ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie gładko. I tak jak mówię, jak będzie się coś działo, to na to pójdzie taśma aluminiowa. Uff, dobrnęliśmy do końca.